Idziemy właśnie na obchody 725 urodzin Szwajcarii, które odbywają się w Zurychu. Zobaczymy, jak będzie. Jak Szwajcarzy cieszą się z istnienia swojego najlepszego państwa na świecie.
Według legendy Szwajcaria powstała, gdy przedstawiciele trzech alpejskich kantonów Uri, Schwyz i Unterwalden sprzymierzyli się 1 sierpnia 1291 roku. Uroczystą przysięgę mieli złożyć na wzgórzu Rütli nad jeziorem czterech kantonów. Historycy współcześnie podają tą datę w wątpliwość. Mimo to Szwajcarzy do dziś hucznie obchodzą ustanowione pod koniec XIX wieku święto. Zurych jest największym miastem i aglomeracją Konfederacji Szwajcarskiej, a obchody są zorganizowane z dużą pieczołowitością. W Zurychu tradycyjną częścią obchodów jest uroczysta parada wzdłuż Bahnhofstrasse, w której udział biorą wojsko, cechy, towarzystwa historyczne i inni cosplayowcy. Na paradę chętnie przychodzą liczni mieszkańcy i turyści włączający się do przemarszu przez miasto. A po paradzie przez kwadrans radośnie biją dzwony. Oficjalne obchody święta urozmaicają przemówienia wychwalające Szwajcarię, demokrację bezpośrednią oraz lokalny dobrobyt. Ponadto w programie znajduje się hymn narodowy, a także radosne jodłowanie. Można też posilić się tradycyjną kiełbaską, powietrze wypełnia aromat szwajcarskiego sera, a chętnie mogą kupić patriotyczne gadżety, obowiązkowo w czerwono-białych barwach.
10,
Udajemy się obecnie na alternatywne obchody szwajcarskiego święta narodowego. Odbywają się one pod hasłem Świat bez granic.
Na język polski trudno przetłumaczyć szwajcarskie ämsfäscht, co oznacza mniej więcej tyle, co te święto w żargonie imigranckim. Jest to alternatywna forma świętowania przyciągająca ludzi młodych i rodziny. Co trzeci mieszkaniec Zurychu jest obcokrajowcem. Alternatywne obchody dają okazję do świętowania także przybyszom z biedniejszej części świata. Można uzupełnić siły kraftowym piwem, posilić się potrawami z całego świata, a wszystko w piknikowej atmosferze trochę przypominającej juwenalia. Cały czas na scenie odbywają się koncerty z muzyką różnych stylów i języków. A przez cały dzień ludzie bawią się fajerwerkami. Im bliżej wieczoru, tym okazalsze pokazy. Przez to 1 sierpnia przypomina trochę Sylwestra, tyle że Sylwestra w Australii. Ok, jeśli podobał Wam się ten filmik, pamiętajcie o daniu nam łapkę w górę, zasubskrybowaniu naszego kanału. Znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie. Trzymajcie się.